Witam wszystkich entuzjastów motocykli spalinowych. Jesteśmy pod Kielcami w firmie R P M Motorsport w Nowinach. A co tutaj robimy? To już Wam opowie o tym sam właściciel.
Spełniamy marzenia. Wprowadzamy z Ameryki te piękne bryki. Kupujemy je oczywiście całe, bezwypadkowe. Jak mówiłem, spełniamy marzenia ludzi.
Ile czasu może przyjść tutaj motocykl od czasu, kiedy zamawiacie go?
Od dnia zakupu maksymalnie półtora miesiąca, w najgorszym wypadku dwa i pół miesiąca, ale średnia jest powiedzmy tak od półtora do dwóch miesięcy.
Super. Mamy tutaj trzech motocyklistów, również waszych przyjaciół, e, którzy korzystają z tych sprzętów. Może sami opowiedzcie, jak wam się współpracuje tutaj z tą firmą, no i jak oceniacie te motory.
Słuchajcie, sami widzicie, jak można popatrzeć na te motocykle, oko pocieszyć, bo sami jeździmy na motocyklach, na chopperach, na motocyklach turystycznych. Zwiedzamy, poznajemy te miejsca, które gdzieś kiedyś ktoś zobaczył, ale też odkrywamy nowe miejsca. To nas cieszy, to nas gdzieś tak no, podnieca, można powiedzieć, bo jazda motocyklem to nic innego jak takie właśnie spełnienie tego swojego dziecięcego marzenia i to nas gdzieś uwalnia, ale przede wszystkim tak jak mnie odstresowywuje, tak?
Jak najbardziej.
Codzienność stwarza pewne, pewne sytuacje, z którymi jak siadamy na motocyklu zapominamy. Otwieramy swój umysł, jedziemy, to nas cieszy, muzyka, muzyka tych właśnie wydechów, tak, i tych cylindrów, które sobie pracują.
Dokładnie.
To jest bajka.
Pochwal się, co masz za motocykle.
E, tak, tak jak na koszulce, <laughs> Harley Davidson, jeżdżę Road Kingiem. Fajny motocykl o niskim środku ciężkości, bardzo zwinny, sprawny, tysiąc siedemset pojemności, sto jeden koni. E, także taki żwawy, żwawy Mustang, który sprawia e, przyjemność. Na dalsze trasy tu stoi moje B M W K tysiąc sześćset G T L, no to już się robi tym tysiące kilometrów. E, człowiek siada, jakby zszedł z, le-, z leżącej pozycji, z kanapy, siada z motocykla i cieszy się tym, że przejechał, zobaczył, zwiedził, poznał nowych ludzi.
Kanapowiec taki.
To też jest ważne.
Nie chce się siadać, tylko jechać dalej.
Nie chce się siadać.
No dobrze, a tutaj dwóch panów jeszcze mamy. Coś czuję, że też inne sprzęty są.
Czy ja to bardziej preferuję jazdę motocrossową, ewentualnie enduro, ale nie ukrywam, jeżeli chodzi o motory takie typowo turystyczne, jak najbardziej cruisery.
Czyli jest zajawka w, w dwa kierunki, w dwie strony można powiedzieć.
Dwa kierunki, zgadza się. To jest jakiś styl życia, tak? Który wyznacza trajektorię.
Ale też jesteś właścicielem pięknego V T X-a, który przypłynął z Ameryki.
Bezpośrednio z Ameryki Robert spełnił marzenia wraz z Piotrem.
No i jak możecie zauważyć, jest uśmiech, czyli e, chyba wszystko jest w porządku. Więc jak...
Bo jak ktoś tu przyjeżdża, to tak, wybiera, kupuje, od razu rajduje, tak jak tutaj kolega zrobił.
No ale o to w tym wszystkim chodzi.
Dokładnie.
Przyjechać, pasuje, wyjeżdżam, jadę.
Janusz, a ty co masz za sprzęta?
Burgmana.
Burgmana. Ale też siadasz, jedziesz.
Tak.
Pięćdziesiątkę.
Na trzech kołach.
Ale daje tyle samo radości.
Ale on tu przyjeżdża, ale nie, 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 on tu, on tu przyjeżdża po to, żeby popatrzeć,
Tak, tak.
Tak.
nastroić się.
Znaczy na razie, na razie stara przekonać żonę do właściwego kierunku.
Od czegoś trzeba zacząć,
<laughs>
Tylko swoją czy żonę kolegi.
panowie, no.
Synu, jak, jak sam najeździł motorem, to ty jeszcze się bawiłeś samochodzikami małymi.
Więc jak widzicie, jeżeli potrzebujecie znaleźć idealnego sprzętu, ale nie tylko, doradzić, zobaczyć, siąść, to tutaj jak widzicie wszyscy tych dwóch panów, no mogę wam powiedzieć, na pewno jak przyjedziecie, obsłużą was perfekcyjnie i wyjedziecie moim zdaniem z najlepszym sprzętem w Polsce, jeżeli chodzi o motocykle z U S A. Bo nie wszędzie e, prezes, właściciel przyjdzie i wymieni wydech.
Na przykład.
Pokaż ręce.
Ewentualnie świecę.
E, umył. <laughs>
O to chodzi, żeby być w takich miejscach, odwiedzać takie miejsca, gdzie możecie dostarczyć sobie tych emocji, ale zarazem poznać ludzi, którzy wam pomogą, bo może nie macie tej wiedzy w stu procentach, a chcecie zacząć przygodę z motocyklami.
Kiedyś ludzie, no powiedzmy, mieli pieniądze, ale nie było dostępu do motocykli. Do takich. To były M Z-ki, były inne sprzęty. W tej chwili ludzie mają pieniądze i mają dostęp do motocykli. Dzięki takim, dzięki takim ludziom jak my, gdzie po prostu staramy się, żeby był wybór.
Ale to dzięki wam.
Ktoś jak do nas trafi, to na pewno kupi motocykl.
No bo nie ma co się oszukiwać, ściągnięcie motocykla czy nawet samochodu za oceanu, no dla zwykłego Kowalskiego nie będzie takie proste. Nie wie co i jak, jak to zrobić, żeby to jednak przejechało nie takie powiedzmy puste pudełko, jakiś tam orzeszek w tym, tylko piękny, ładny sprzęt, gdzie się przyjeżdża, odpala i się wyjeżdża, a nie, tak jak to mówią, gwarancja do bramy.
Dokładnie, dokładnie. Chciałem to powiedzieć.
No i chyba na tym bazujecie, mi się wydaje, że jednak dobry, fajny klient, zadowolony, to przyciągnie kolejnego fajnego klienta i będziecie mogli z nim współpracować, bo to będzie was, was taki no przyjaciel kolejny.
Zgadza się, tu nasz przyjaciel Janusz dobrze o tym wie, bo jest u nas często w soboty i wie, ilu do nas klientów przyjeżdża i ilu klientów wyjeżdża z motocyklami. To może się coś wypowiedzieć.
Najfajniejsze jest, wiesz, Roberta klient jest klient wydymany i zadowolony.
Do wycięcia!
To jest najfajniejszy klient.
Goły i wesoły!
To, to trafione.
Chyba tym miłym akcentem będziemy musieli zaciąć, bo lepszej puenty nie znajdziemy. Tak mi się wydaje.
Można dzwonić w sobotę, w niedzielę po godzinie dwunastej w nocy.
Tak.
I w święta.
Dokładnie, możecie zawsze dzwonić, chociaż dajcie chłopakom chociaż tą niedzielę.
Ale ja wam powiem, że e, Robert nie chrapie. On śni jeżdżąc na Harley. <laughs>
A my widzimy się w kolejnym wejściu, będziemy wam pokazywać, opowiadać, co tutaj chłopaki mają i co jeszcze przypłynie. Bo mi się wydaje, że coraz więcej ciekawszych.
Tak, za miesiąc, za miesiąc następna dostawa.
Jak widzicie, tutaj nikt nie próżnuje, wszyscy pracują na sto procent.
A następny odcinek o autach.
Pozdrawiamy, do zobaczenia.
Widzimy się w kolejnym wejściu. Hej!